Witamy na pokładzie Volkswagena. Jak widać, ekipa się znowu powiększyła. Ekipa penetracyjna. Zobaczymy, co tam w rejonie sztolni słychać. Bo podobno ciekawe instalacje tutaj kiedyś funkcjonowały. Dziś wszyscy o nich wiedzą, ale nikt nie chce mówić. Ciekawe dlaczego. Pierwsza sztolnia, którą widzimy tutaj, sztolnia, którą pierwotnie miała płynąć według zamysłu konstruktorów rzeka Bystrzyca, gdyż w tym rejonie miała powstać tama na potrzeby elektrowni szczytowo-pompowej.
Elektrowni.
Ale niektórzy twierdzą, że coś tu się nie zgadza, bo są za małe kąty i że to się nie do końca opłaca taka elektrownia. Więc niektóre bardziej odleciane teorie spiskowe mówią o tym, że tu miały być tunele rakietowe wycelowane w Austrię.
Austrię.
Choć bardziej prawdopodobne jest to, że obok tej elektrowni mogły tu również funkcjonować instalacje związane z wydobywaniem uranu. To był, to były lata sześćdziesiąte, tak?
Tak.
Kryzys kubański, wojna w Wietnamie, a więc apogeum zimnej wojny. To jest coś, co by się spajało, choć tak naprawdę po dziś dzień do końca nie wiadomo, bo ludzie o tym miejscu mówić po prostu nie chcą albo się boją. Trudno jest ustalić formalno-prawny status tych właśnie sztolni, ale skoro, skoro drzwi są otwarte, jak widać, to idziemy.
Można wchodzić. Te progi, które tutaj widzimy, miały służyć za taką podpórkę do, do tej kładki, miały stworzyć tą kładkę.
Aha.
Tutaj pod spodem, jak widzimy, płynie delikatny strumyk. Docelowo na czas budowy miała być tędy puszczona rzeka Bystrzyca, a ludzie po prostu mieli swobodnie tutaj sobie się przemieszczać górą tego tunelu.
Ogólnie w Młotach miała powstać tama, dokładnie w tym miejscu, między tą górą, co widzimy naprzeciwko, a tą, na której stoimy. I ten tunel, ta sztolnia, przy której byliśmy przed chwilą, przechodzi przez całą tą górę. No, miała służyć, tak jak mówiliśmy, dla drugie, drugi bieg rzeki na czas budowy tamy. To, co widzicie za mną, to jest zamurowany szyb wentylacyjny od wejścia do sztolni. Jeszcze niespełna piętnaście lat temu sam tutaj wchodziłem, wszystko było odkryte, można było wejść do środka. E, teraz jakieś lewe wejścia są prawdopodobnie znane tylko jakimś penetratorom, którzy tutaj uczęszczają.
W tym miejscu widzimy stalową framugę dla drzwi pancernych. Miejscowo obecnie zamurowana. Czasami ludzie takie miejsca wybijają i próbują je penetrować, ale generalnie prędzej czy później służby je łatają. Dzisiaj, z tego co chłopaki mówią, to prawdopodobnie ta rura to jest jakieś wejście. Także dla odważnych ech, można się tam dostać, ale pytanie, czy warto tutaj ryzykować. Tutaj sytuacja jest trochę śmieszna, bo generalnie na wioskach i miejscowościach ludzie siebie znają. Więc wiemy na przykład, że pan Cieć, który tutaj pilnuje tego wszystkiego, nie lubi gości. Więc chłopaki się skradają delikatnie, ja za nimi powolutku. A to wszystko, żeby <laughs> pokazać kawałek sztolni. Czyli de facto nie robić niczego strasznego, ale jednak to wiadomo. Pan Cieć to jest pan Cieć, nie? Cii. O proszę.
Coś, to, coś, coś się tutaj dzieje.
Robotnicy są? Coś się zaczyna ruszać.
To co, pogadamy może, zapytamy.
Bo parę lat temu słyszałem historię, że Francuzi zainteresowali się tymi górami.
Aha.
Mieli inwestować, ale nie wypaliło. Nie wiem z jakich przyczyn.
Ja muszę iść kawałek za światłem. No, nie, niczego sobie instalacja. Panowie nas zaprosili z terenu budowy. Spoko. Niestety nie ma żadnych tablic informacyjnych, co byłoby normalne w przypadku terenu budowy. Ale może to jest jakiś specjalny teren budowy, kto wie. Może żeśmy właśnie pokrzyżowali plany naszemu ministrowi wojny.
Ale wiesz, yy,
Rzeczywiście taki,
jest dużo.
taki się dziki wydaje, nie?
To mówi, że krzywdy nie wierzę. Jak będę sławny, to będę rządził.
O, ma ogonem, patrz jak pies.
I Kazik.
A chyba nie lubi wody, nie? Tak. Mamy kolejne tajemnice Gór Bystrzyckich. A co do ministra wojny, to przecież zawsze było Ministerstwo Wojny, a Ministerstwo Obrony Narodowej to jest po prostu eufemizm. Zawsze chodziło o wojnę, o toczenie wojny albo jej zapobieganie, więc Ministerstwo Wojny i minister wojny.
Możesz zoom na to zrobić?
Mogę, robię, uwaga. Wyzwanie dla urbexu.
Ogólnie tam,
A co to, to, to tutaj jest? O tu, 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 tutaj. No co?
tam u góry byliśmy wcześniej, to jest e, ta sztolnia cała. Tam jest ten wlot
No ale to się
Mhm.
wentylacyjny.
pokrywa mniej więcej, nie?
I to by było mniej więcej w tym samym miejscu, także
Tak.
Dla żądnych przygód wyzwanie, proszę bardzo.
trzy kilometry tuneli.
I rzecz kluczowa, o której mówiłem wielokrotnie, czyli jak gdzieś jedziemy, to jemy tam, gdzie jedzą lokalsi. Bo jak idziemy na rynek, czy w takie miejsce, gdzie jedzą wszyscy, to generalnie jest poligon. Może być super, może być różnie, ale jeżeli widzimy knajpę i tam chodzą ludzie, jest, jest tych ludzi sporo, widać, że jest przemiał, to znaczy, że tam warto pójść. O panie, prosto z tego, prosto z pieca, prosto z patelni. No to tradycyjnie placki po węgiersku. Piękna sprawa. Chyba co, zabieramy się za pałaszowanie, bo to nie ma co komentować. Jaki placek jest, każdy widzi. Powiem tak, to naprawdę było coś. Takie napchanie kichy, osiemnaście złotych, jej. Jeszcze ciasteczko, kawka.
Jak to mawiają, żołnierz kicha napchał, może maszerować dalej. A, a ciasteczka tutaj piekła pani mama, także, także świetna sprawa. A więc kończymy obiad i ruszamy w dalszą część przygód w Kotlinie Kłodzkiej. A kogo my tu mamy? No chodź, no chodź, co ty się boisz? No już jesteś w kamerze, już się świat widzi.
Kurde, świat... Świat jest mały. Cześć,
Cześć.
Siema, Marcin.
cześć, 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 Marek.
Witaj.
Marek pojawi się w wakacjach z blondynką w Chorwacji.
<laughs> No, witam, witam.
Załatwiasz sprawy firmowe?
No, jeżdżę, jeżdżę tutaj trochę popracować trzeba, nie?
No właśnie.
Nie, każ nie każdy ma tak ten <laughs> przyjemny jak tryb życia.
Ja też pracuję, tylko że mało.
No to co, od Polska od A do Z?
A teraz, tak, teraz są przygody.
No to świetnie, bo sam słyszałem.
No. Marka zobaczycie w przygodach, jak jadę z Martą na Bałkany, czyli w Chorwacji.
No czekam na tą emisję.
No. I u pana Kwiatka, jak naprawialiśmy Ładę w warsztacie, to też.
No też się chyba udało, sprzęgło wymienić.
No, to tak na szybko. Proszę bardzo, takie spotkanie. Kto by pomyślał. Kierujemy się od Kletna do sztolni uranowych. Podjeżdżamy pod Czarną Górę i to jest górski odcinek rajdowych Mistrzostw Polski. Na szczęście ten stary Volkswagen w dieslu. O! <laughs> Daje radę, nie chce się zepsuć. Kierowca jest doświadczonym lokalsem, także mam zaufanie, bo normalnie to bym się bał.
Dajemy radę.
Ładą tutaj to, to strach. Ty, rzeczywiście, dobre są te zakręty. Naprawdę niczego sobie. A ty masz co, przód?
Tutaj lewą nogą trzeba operować w takich zakrętach.
Kto by pomyślał? <laughs>
Każdy próbuje wszędzie.
Nawet na, na drodze. Ja jestem pod wrażeniem, że się ta kamera trzyma na boku tego auta.
No a tu jest zimą cały młyn, że tak powiem.
Co tu się dzieje? Co to miejsce?
No wyciągi narciarskie. No taki kurort.
W jakiej miejscowości?
Mamy, mamy, to jest Sienna Czarna Góra.
Aha.
Bo mamy dwa kurorty tutaj tak naprawdę, nie? Tu właśnie Czarną Górę i Zieleniec.
Brakuje nam czasu na zwiedzanie tego wszystkiego. To co za mną to kopalnia uranu. Wykorzystywana oczywiście na potrzeby sowieckie najmocniej w okresie zimnej wojny. Czytamy tam o specjalistach radzieckich. Obecnie jest to ścieżka edukacyjna, ale taka konkluzja się nasuwa, że człowiek, który to pisał, to chyba sam jeszcze mentalnie był w tamtej epoce komuny, bo specjaliści radzieccy i tak dalej. Właściwie to cały ten rejon, podobnie jak też rejon Kowar, rejon Miedzianki, yy, wykorzystywany na potrzeby wydobywania uranu, to jedna wielka tajemnica. I dziwne jest to, że pomimo tylu lat, po dziś dzień wiele osób wciąż boi się o tym opowiadać. Wieńczymy dzień wizytą u Tomka. Czekamy na Tomka. Magda już wróciła z pracy. Też czeka na Tomka. Ja też czekam na Tomka.
Wszyscy czekamy.
Marcin czeka na Tomka. Ja Tomka jeszcze nie znam. Do zaraz go poznam. I to jest bardzo ciekawy element, ponieważ specjalnie wpadam z wizytą do, można powiedzieć chyba widza kanału, tak? Autostopem na koniec świata. A najlepsze jest to, że Tomek ma już, ile ma Tomek lat?
Tomek ma już czterdzieści sześć.
No i zajebiście. A dlaczego tak? Dlatego, bo cały czas jak wpadam do ludzi, to ci ludzie są starsi. W najgorszym przypadku w moim wieku, albo minimalnie młodsi, ale z reguły starsi o pięć, dziesięć, piętnaście lat. To znaczy, że to wszystko idzie w dobrym kierunku, bo jeżeli dociera się do ludzi starszych, doświadczonych życiem, to znaczy, że to jest dobrze.
Właśnie Tomek dzwonił.
Przychodź tutaj, chodź tutaj, Tomek. No już.
Jedź, przyjeżdżaj do nas. <laughs> No, akurat wybrałeś sobie niewłaściwy moment, bo jest ten.
Dawaj, dawaj, gościu.
Piekarz przybył. Nie wierzę.
Dzień dobry.
Nie wierzę.
Czekaliśmy.
Nie wierzę.
No w końcu.
Normalnie.
A, piekarz przyniósł chleb. No tak.
Piekarz, przy, piekarz przyszedł.
Jakoś damy radę rano. Rano ruszamy w góry. Masyw Śnieżnika, ale będzie dobrze.
A to kręcone jest.
No tak.
O Boże, a ja nie jestem przygotowany.
No, a tym polegała cała zabawa. A co myślałeś?